Gdy umrę, wróci okradanie Polski i rządy partyjne. Bo choć częściowo ludzie się zmienili, została stara forma i powrót do niej będzie możliwy. I znowu jak dzisiaj Europa nas oszukała. Gdyby nie Węgrzy, nie mielibyśmy się czym bronić. Wygraliśmy coś, co się nazywa, nad nami wisiał sąd Boży. Ale to sąd był na tych, co do nas napadli, bo jak ten cud nad Wisłą, jak moja mama wspominała, że ruscy, rosyjscy, sowieccy żołnierze, Sowieci, to była zbieranina z całego, cała azjatycka, prawda. Widziała tą Matkę Boską. Coś, co się zdawało, że jest nie do obronienia dla poprawców. Dzisiaj my dumnie po przerwie wojennej i powojennej, kiedy w naszej świadomości są żołnierze wyklęci przez komunistów, to dla nas są niezłomni, znowu mamy to szczęście.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu za udział w dzisiejszym wieczorze patriotycznym. Bardzo serdecznie dziękuję Panie Czesławie, Panie Marszałku za wizytę u nas ponowną.
Tak?
Mam nadzieję, że nie ostatnią. Zapraszamy.
Jak zaczniemy odradzać się, to będę tu wszędzie.
Jesteśmy ogromnie wdzięczni Państwu Lidii i Tadeuszowi Trojanowskim za przygotowanie tak spektakularnego wieczoru. Ja nie wiem, co oni jeszcze więcej mogą potrafią, czym jeszcze nas zaskoczą, naprawdę.
Zobaczymy, kochanie, zobaczymy.
Jesteśmy bardzo Wam wdzięczni. Tak, od nas i od Koła Gospodyń podarunek Państwu. Panu Marszałkowi również dziękujemy serdecznie i na pamiątkę, tak.
O, nawet.